Pozdrowienia.
Oszukają cię w mgnieniu oka.
Posłałem wiadomość do Włości. Niech wszyscy wiedzą.
Jeśli potrzebujecie czegoś do realizacji swoich planów, poproście.
Może później się tym zajmiemy.
Aloy. Dobrze, że jesteś. Przykro mi z powodu Ersy. Myśleć, że żyje, potem stracić nadzieję, to okrutne.
Nie traciłaby czasu na gadkę. Chciałaby znaleźć Derwala. Mówiła, że nawijał o dymie, co zakryje słońce. Powiedz, co było w papierach.
List. Wspomniany jest w nim transport płomienia do lokalnego magazynu. Tyle, że Derwal nie jest adresatem. Tylko jakiś Eilund Kuźnicki. Mówi ci coś to nazwisko?
Brzmi znajomo. Tak, kamienicznik. Lud Oseram kupował budynki w mieście, w tym noszący ową nazwę. Chwileczkę. To jest na skraju góry, obok świątyni. Tam jest sklep, ale może służyć za magazyn. Jeśli Derwal użył tego imienia przy zakupie, może teraz tam być.
Zbiorę swoich ludzi.
Spotkamy się tam.
Erend, czekaj! Pamiętaj, twoje plemię nienawidzi Derwala. Klany wiele dadzą, by go dostać.
Brać żywcem? Żebyście się o niego targowali? Chyba żartujesz!
Nasze bezpieczeństwo zależy od utrzymania pokoju. Jak tylko pojawi się okazja, weź go żywcem. To jest rozkaz. Aloy, poczekaj. Proszę. Kiedy rozmawialiśmy, Erend nie wchodził w szczegóły śmierci Ersy, co zresztą zrozumiałe. Ale teraz, gdy już je poznałem, nie potrafię o nich zapomnieć. Byłaś tam. Czy cierpiała?
Teraz to nie ona cierpi, tylko ty. Odeszła, zanim miałeś okazję się pożegnać.
To aż tak widać? Masz rację. Odczuwam ból. Ona już nie. Tylko jedna rzecz może mi pomóc. Znajdź Derwala i przyprowadź do mnie. Odpowie za swoje zbrodnie.
To się tu kręci. Byłem strażnikiem za poprzedniego króla. Lepiej czas.
Każdemu potrzebna odrobina kolorów w życiu.
To musi być iglica, ależ ogromna.
Chodź, porozmawiajmy o tym.
Poszukiwacze przygód! Najlepiej bez przyjaciół i rodziny, ale nie wybrzydzam. Dotarliśmy. Derwal! Czekamy na ciebie!
Albo on ma niespodziankę dla nas.
To bomba? Niezbyt okazała.
Ale śmiercionośna.
Racja, już milczę.
Płomień musi przeciekać z góry. Jeśli spróbuję ją rozebrać, aktywuje się pułapka.
Ale dużo płomienia.
Jeśli ta bomba z dołu wybuchnie, groźba Derwala się spełni. Dym zasnuje słońce. Kiedy miasto stanie w płomieniach, musi być jakiś sposób, by to powstrzymać. Jeśli byśmy się go pozbyli, wybuch byłby znacznie mniejszy. Jeśli byśmy się go pozbyli, wybuch byłby znacznie mniejszy. Jeśli ta bomba wybuchnie, płomień wywoła burzę ognia. Może uda mi się jakoś otworzyć okno, żeby pozbyć się. Wygląda na drewniane mocowania. Niezbyt mocne.
Pomóż mi to wypchnąć.
Dobra. Brutalna siła, rozumiem. Ale po co?
Żeby ocalić miasto. Ale kiedy płomień spadnie, zwiewaj, bo pułapka na tej bombie uruchomi jej zapalnik.
A my przeżyjemy?
Pewnie nie. A teraz? Pchaj!
Udało się! Derwal ostro walnął, a południk wciąż stoi.
To nie koniec. Derwal powiedział, że Avad ma patrzeć.
Bez szans. Musiałby najpierw wejść do pałacu, a tam są strażnicy.
Powinniśmy tam jeszcze wrócić. Rozejrzę się trochę. Może ludzie Derwala zostawili coś, gdy podkładali bombę.
Jasne. Nie martw się. Jeśli uderzy na pałac, już po nim.
Wybuch! Ślady butów z odrobiną płomienia.
Wybuch! Ktoś złamał rozejm?
Interesuje cię rozsądny udział w lukratywnym przedsięwzięciu?
Szybciej! Ruszajcie do pożaru i łapcie wiadra!
Co się stało?
Nie słyszałem takiego wybuchu od czasów wyzwolenia.
Możesz poświęcić chwilę na rozmowę o sztuce?
Może ubiera się za strojnie, ale znalazł w Królestwie Słońca miejsce dla Oserama.
Na granicy miasta unosi się dym.
Jesteśmy atakowani? Ślady prowadzą do środka. Czyżby kolejna kryjówka Derwala? To tutaj Derwal musiał złożyć detonator. Przebił się. Derwal znalazł sposób na dostanie się do pałacu. Derwal.
Chciałbym tam być, widzieć.
No i po skradaniu.
Spójrz na siebie, Awadzie. Najsłabszy z miotu szalonego króla. Zabrałeś mi prawo zabicia twego ojca, więc zabiję ciebie. Chętnie popatrzę, jak kardża płoną. Zwłaszcza, że będziesz na to patrzył ze mną. Pożegnaj południk, Awadzie. Odetchnij smrodem i zadław się popiołem. Coś jest nie tak. Ja nic nie słyszałem.
Coś jakby się dymiło na krawędzi mesy.
Nie! To powinna być burza ognia, a nie kopcący się piecyk!
Dobrze wygląda.
O co chodzi? O, to ty jesteś ta Nora, co napadła na mój obóz.
I rozbroiła bombę.
Tak zrobiłaś? Dobra, z bombą czy bez. Zamierzam ochlapać ten tron krwią. Najpierw twoją, potem Awada. Do mnie! Koniec, dziewko. Dlaczego Avad zawsze posyła kobiety? Mam tu jednego! Możemy już skończyć. Mam króla do zabicia. Powinnaś bardziej się postarać, rudzielcu. To jeszcze nie koniec, Nora. Każdy porządny oseramski druciarz powie ci. Zawsze miej trzeci plan.
No to dawaj.
Mam nadzieję, że lubisz z nimi walczyć, bo nadciągają kolejne. Nigdy nie bierz się za pracę, jeśli możesz kazać ją zrobić maszynie. Ha! Majestatyczne, zabójcze jastrząbłyski! Mam nadzieję, że lubisz z nimi walczyć, bo nadciągają kolejne.
Haha, padł na ziemię!
Ha! Majestatyczne, zabójcze jastrząbłyski!
Chociaż chciałbym, żeby to Ersa cię zabiła. Nie mam zamiaru narzekać.
No dalej. Nie boję się. Tyle, że znając ciebie, Erend, schrzanisz sprawę.
Wiem, czego się obawiasz. Wrócić zakuty do sprężyny. Każdy klan we włości chce twojej śmierci. I wiedzą, jak zrobić to boleśnie. Będą się targować o ten przywilej.
To w twoim stylu znaleźć kogoś, żeby zabił za ciebie.
Morda! Jesteś teraz na łasce Króla Słońce.
Aloy, powiedzieć, że masz moją wdzięczność, nie odda tego, co czuję. Ocaliłaś mi życie. Ocaliłaś południk. A dzięki tobie kara dosięgnie mordercę Ersy. Znając całą prawdę, możemy ją opłakiwać. Bez ciebie byśmy sobie nie poradzili. Nie chcę o tym myśleć. Liczę, że pozostaniesz w południku.
Powinnam już iść.
Chwileczkę. Jak mówiłem, mam nadzieję, że pozostaniesz w południku.
Ale dlaczego?
Myślałem, że to raczej oczywiste.
Nie dla mnie.
<laughs> Cóż, na początek uchroniłaś miasto od stanięcia w ogniu. Jesteś silna, zmyślna, no i zdolna. Przyda mi się ktoś taki jak ty.
Dziękuję za ofertę, ale raczej nie jesteśmy gotowi na taki układ. Jeszcze nie teraz. Przede mną długa droga, nim odnajdę to, czego poszukuję. A to coś jest daleko od południka.
Oczywiście. Nie chciałem się narzucać. To twoje życie. Nic mi do tego. Ale proszę. Zawsze jesteś tu mile widziana. Mam nadzieję, że to początek znajomości. Nie koniec.
Powinnam już iść.
Oczywiście. Obyś znalazła to, czego szukasz. Jak będzie potrzeba, przyjdę ci z pomocą. To jasne jak wschód.
Aloy. Właśnie myślałem o Ersie. Zabiłaby Derwala na miejscu. Wiem to. Właśnie dlatego chciała się z nim spotkać, by go zabić.
Ale powiedziała też, żebym dorósł. Trochę mnie to wtedy zabolało, ale przyznaję jej rację. Bo chyba dorosłość znaczy robienie tego, co trzeba, a nie co się chce. Tak?
<laughs> Mnie się pytasz? Założę się, że jesteś starszy.
Ale tak się nie zachowuję.
Nie przy Dervalu.
Nie przeceniaj mnie. Ciągle myślę o tym, żeby urwać mu ten łeb.
Ale tego nie zrobisz, bo jesteś dobry.
Dobra, dość. Zaraz się popłaczę.
Cóż,
Wiem, ruszasz. Zabójcy do wytropienia, maszyny do opanowania, wszystko przed śniadaniem. Wiesz co? Kiedy cię spotkałem, myślałem, że wielki gość spotkał śliczną dziewuszkę, co chowała się w jakiejś strasznej dziurze. Teraz wiem, że miałem szczęście, że byłem z tobą choć chwilę. Nie zapomnij o mnie, kiedy będziesz zmieniała świat.
dla ciebie zawsze znajdę minutkę. Może nawet dwie.
Aż tyle? Ha! Lubi mnie.